Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym rozwiązujemy zadania z matematyki. Jak do tej pory rozwiązywaliśmy zadania z zakresu szkoły średniej. Dzisiaj rozwiążemy zadanie dwudzieste pierwsze z arkusza maturalnego numer dwa. Popatrz na jego treść. Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny, którego krawędź ściany bocznej ma długość dziesięć i tworzy z płaszczyzną podstawy kąt czterdziestu pięciu stopni. Zatem ile wynosi objętość tego ostrosłupa? Mamy wykonany już rysunek odpowiedni. Krawędź ściany bocznej to jest B, krawędź podstawy to jest A i teraz popatrz. Jest to ostrosłup prawidłowy czworokątny. Każda figura przestrzenna, która ma w nazwie prawidłowy bądź prawidłowa, to jest taka figura przestrzenna, która w podstawie ma figurę płaską foremną. My tutaj mamy ostrosłup prawidłowy czworokątny, oznacza to, że w podstawie jest kwadrat. I teraz popatrz, że w kwadracie, jeżeli mamy przekątną, to ta przekątna tworzy tak naprawdę z tej podstawy, czyli z tego kwadratu, dwa trójkąty prostokątne. Natomiast popatrz, jakie tutaj mamy oznaczenia. No tutaj sobie zaznaczyłam literkę C. I ta literka C to tak naprawdę oznacza połowę przekątnej mojej podstawy. I teraz wypiszmy sobie dane. My wiemy, że krawędź ściany bocznej ma miarę dziesięć, no i ten kąt nachylenia krawędzi ściany bocznej do płaszczyzny podstawy, czyli kąt alfa, ma miarę czterdziestu pięciu stopni. My tutaj jesteśmy w tym zadaniu proszeni o wyznaczenie objętości tego ostrosłupa. Objętość ostrosłupa liczymy z następującego wzoru. jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Ponieważ w podstawie mamy kwadrat, to tak naprawdę, żeby obliczyć objętość, to musimy tutaj co zrobić? jedną trzecią pomnożyć przez a kwadrat i pomnożyć przez wysokość. Czyli zobacz, co my tutaj tak naprawdę chcemy osiągnąć. Musimy, znaczy no chcemy osiągnąć obliczenie objętości, tak? Ale żeby tą objętość obliczyć, to musimy wyznaczyć sobie w pierwszej kolejności krawędź podstawy, a dopiero i później wysokość, i dopiero kiedy będziemy mieli te dwie dane, będziemy mogli wyznaczyć objętość figury. Popatrz, co my tutaj mamy. Wysokość całej figury oraz połowa podstawy, czyli nasze C, wraz z krawędzią ściany bocznej, czyli w naszym przypadku jest to B, to te odcinki tworzą trójkąt prostokątny. Natomiast kąt alfa znajduje się tutaj.
I teraz zobacz, co możemy tutaj policzyć. Możemy tutaj policzyć tak naprawdę zarówno C, jak i H przy wykorzystaniu funkcji trygonometrycznych. Więc pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to wyznaczymy sobie wysokość całej figury i tutaj skorzystamy z sinusa kąta alfa, czyli sinus kąta alfa to jest przyprostokątna leżąca naprzeciw tego kąta dzielone na przeciwprostokątną. Wiemy również z tablic, że sinus czterdziestu pięciu stopni ma wartość pierwiastek kwadratowy z dwóch na dwa. Możemy tutaj sobie teraz ułożyć odpowiednie równanie. H na B to się równa pierwiastek kwadratowy z dwóch na dwa. My chcemy obliczyć H, dlatego musimy pozbyć się mianownika w ułamku, który stoi po lewej stronie tego równania. Dlatego całe to wyrażenie przemnożymy przez B. I teraz popatrz. W wyniku takiego działania otrzymujemy H równe B pierwiastków kwadratowych z dwóch dzielone na dwa. I teraz mogę sobie, teraz wcześniej też mogłam, ale na tym etapie podstawię sobie pod B wartość dziesięć. Czyli na tej podstawie otrzymuję tutaj H równe dziesięć pierwiastków kwadratowych z dwóch dzielone na dwa, zatem H to się równa pięć pierwiastków kwadratowych z dwóch. I H już mam obliczone. Będę potrzebowała wyznaczyć jeszcze A, czyli krawędź podstawy. Przy czym pamiętaj o tym, że u nas w podstawie znajduje się kwadrat. W kwadracie przekątna dzieli go na dwa trójkąty prostokątne. Czyli jeżeli będziemy znali przekątną tego kwadratu, to będziemy w stanie wyznaczyć sobie krawędź podstawy. Przy czym popatrz, co my tutaj mamy. My wiemy, że ten bok C w tym trójkącie to tak naprawdę jest połowa przekątnej podstawy w całej figury. Dlatego kolejnym krokiem, jaki zrobimy, to po prostu wyznaczymy sobie z funkcji trygonometrycznych wartość tej krawędzi C. Tym razem skorzystamy z kosinusa kąta alfa. Kosinus jest to przyprostokątna leżąca przy kącie dzielona na przeciwprostokątną. Kosinus czterdziestu pięciu stopni z tablic wiemy, że ma dokładnie taką samą wartość, jaką ma sinus czterdziestu pięciu stopni. Na tej podstawie wiemy już, że C ma dokładnie taką samą wartość jak nasze duże H, czyli wysokość całej figury, Natomiast jeżeli nie jesteś pewien, to sobie możemy tutaj to wyznaczyć. Czyli C na B to się równa pierwiastek kwadratowy z dwóch na dwa. Ponieważ szukamy C, no to całą, całe to wyrażenie przemnożymy sobie przez B. Zatem C to się równa B pierwiastków kwadratowych z dwóch na dwa. Podstawiam teraz pod B dziesięć, zatem C to się równa dziesięć pierwiastków kwadratowych z dwóch na dwa, więc C to się równa pięć pierwiastków kwadratowych z dwóch. Jak już wiem, ile wynosi C, no to na tej podstawie wiem, że dwa C, czyli przekątna całej mojej podstawy, to jest dwa razy pierwiastek kwadratowy z pięciu, czyli jest to dziesięć pierwiastków, no nie z pięciu, tylko z dwóch oczywiście, tak? Jest to dziesięć pierwiastków kwadratowych z dwóch. Mając już tą daną, jestem w stanie wyznaczyć krawędź podstawy, tak jak już powiedziałam, z twierdzenia Pitagorasa. Przyjmijmy sobie, że te nasze dwa c niech się równa, powiedzmy, d, tak? Żeby nam było łatwiej to po prostu potem policzyć. Czyli z twierdzenia Pitagorasa wiemy, że kwadrat przeciwprostokątnej równa się sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. Zatem d kwadrat to się równa dwa razy a kwadrat, więc d to się równa pierwiastek kwadratowy z dwa a kwadrat, czyli jest to a pierwiastków kwadratowych z dwóch. W tablicach spokojnie znajdziesz wzór na przekątną kwadratu. Natomiast ja Ci tutaj wyprowadziłam, skąd się to bierze. My szukamy a, dlatego ja teraz tutaj zamienię to równanie stronami. Obustronnie podzielę przez wartość, która stoi przy szukanej, czyli przez pierwiastek kwadratowy z dwóch. Otrzymuję a równe d dzielone na pierwiastek kwadratowy z dwóch. Ponieważ w matematyce przyjęło się, że niewymierności nie zostawiamy w, w mianowniku ułamka, dlatego muszę tą niewymierność usunąć. Otrzymuję zatem a równe d pierwiastków kwadratowych z dwóch na dwa. I teraz podstawiam pod d dziesięć pierwiastków kwadratowych z dwóch. Oczywiście przez pierwiastek kwadratowy z dwóch muszę przemnożyć, więc tutaj otrzymuję dwadzieścia dzielone na dwa, zatem a ma wartość dziesięć. Na tym etapie mogę już policzyć objętość mojej figury, czyli tutaj będzie jedna trzecia a do kwadratu razy wysokość. Na tej podstawie tutaj teraz podstawiam wszystkie dane. Wiem, że objętość to się równa jedna trzecia razy dziesięć do potęgi drugiej i razy pięć pierwiastków kwadratowych z dwóch.
Zatem objętość to się równa jedna trzecia razy sto i razy pięć pierwiastków kwadratowych z dwóch. Zatem jedna trzecia to się równa pięćset pierwiastków kwadratowych z dwóch dzielone na trzy. Zatem tutaj w tym konkretnym zadaniu poprawną odpowiedzią jest odpowiedź C.